Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Online News. Przed Wami najlepszy komentarz spod ostatniego odcinka. Dawid mówi, że jeżeli Gameforge zamyka serwery i żegna się z tytułem, to jest to tylko dobra wiadomość. Przy okazji wymienił także kilka ich głupstw. To prawda, wszystko jest lepsze niż ręce wydawcy, który tak często niszczył naprawdę świetne pozycje. A teraz przejdźmy już do przeglądu nowości. Twórcy titanreach chyba znaleźli sposób, żeby poradzić sobie z problemami finansowymi. Jeszcze w tym miesiącu zamierzają wypuścić wersję Early Access, która będzie zawierała niedokończony, ale cały czas ulepszany produkt. Data premiery została wyznaczona na niedzielę dwudziestego ósmego lutego. Nie będzie żadnego N D A, titanreach jest gotowe, żeby pokazać się całemu światu. Ukrywanie rozgrywki nie miałoby żadnego sensu. titanreach to M M O R P G inspirowany takimi tytułami jak RuneScape, Minecraft czy Cube World. Sandboxowa rozgrywka ma się tutaj przecinać z hardkorowymi zasadami. Mega serwer mieszczący tysiące równocześnie zalogowanych graczy, mapy z otwartym P V P, wypadanie przedmiotów po śmierci, brak mountów oraz poruszanie się za pomocą wsadu. Czerwiec dwa tysiące siedemnastego. Ubisoft prezentuje trailer i gameplay Skull and Bones, a wszyscy łącznie z branżowymi dziennikarzami zbierają szczękę z podłogi. Szykuje się piękna, dynamiczna i bardzo rozbudowana gra o piratach. Wydawało się, że po tak ciepłym przyjęciu Ubisoft będzie starało się jak najszybciej wydać Skull and Bones na rynku. Niestety, zamiast rychłej premiery Skull and Bones znika z życia medialnego na prawie cztery lata. Ubisoft praktycznie nie wspomina o swojej produkcji, a jeśli już dowiadujemy się czegoś nowego, to tylko tyle, że prace wciąż trwają. Teraz wcale nie jest lepiej. Najnowsze informacje sugerują, że Skull and Bones trafiło w ręce bardzo doświadczonego studia Ubisoft Montreal, które ma za zadanie doprowadzić sprawę do końca i wreszcie wydać Skull and Bones na światło dzienne. Podobno jest już wyznaczony deadline, premiera ma nastąpić w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No to nie pozostaje nam nic innego, jak tylko czekać. Metin dwa to maszyna do zarabiania pieniędzy, więc Gameforge oraz Webzen nie zrezygnują tak szybko z tego tytułu. Właśnie zapowiedziano kolejny dodatek do gry, Curse of the Serpent Queen. Wraz z nadchodzącą aktualizacją Metin dwa otrzyma nową zawartość oraz dwie ekscytujące instancje, które są przepełnione mnóstwem tajemnic. Odkryjcie niebezpieczne wyzwania w nowej świątyni węży i wyposażcie się w odpowiednią zbroję, która dzięki swoim bonusom sprawi, że staniecie się potężniejsi niż kiedykolwiek. Uzyskajcie dostęp do nowo dodanej tajemniczej instancji, którą możecie w spokoju eksplorować i farmić. W skrócie dostaniemy nową mapę, nowy wątek fabularny, nowe zadania oraz dwie nowe instancje. Na trailerze widzimy napis Coming Soon, ale dzięki anglojęzycznej notce wiemy, że premiera dodatku jest wyznaczona na dwudziestego trzeciego lutego, czyli na następny tydzień.
Deweloperzy teasują od dawna, że klasa Bard pojawi się w Trove. Znaleziono ją w plikach gry, regularnie gdzieś coś wypływa na wierzch, a teraz na serwerach testowych przez krótką chwilę w zakładce kostiumy było nawet specjalne miejsce dla strojów dla Barda. Niemniej do tej pory nie mamy szczegółów i konkretów, więc pozostało nam tylko czekać, aż twórcy dodadzą w końcu grajka do gry. Cóż poza tym w Trove? Na serwerach testowych sprawdzany jest nowy biom, który trafi do Delve. Wzorowany jest na Feywilds, więc szykujcie się na mocno wróżkowe klimaty. Wraz z biomem pojawią się dwa nowe wierzchowce, trzech sojuszników, trzy banery oraz dziesięć pamiątek. Co więcej, każdy piątek w Trove będzie nazywany Fae Fridays, dzięki czemu będzie można stworzyć matchmakera dla Spider-Bossa, Kinga oraz Queen. W jakiej kondycji znajduje się Nostale? Trudno powiedzieć. Gameforge tak zamotało, że naprawdę nie wiadomo, czy ten bajkowy M M O R P G ma nadmiar czy niedobór graczy. Wczoraj o godzinie siedemnastej zero zero czasu polskiego wystartował nowy międzynarodowy serwer, pierwszy tego typu świat w historii Nostale, bo nieograniczony barierą językową. Na czacie tego serwera spotkamy osiem różnych języków. Może być ciekawie. Jednak w tym samym czasie, w którym dostaniemy nowy świat, nastąpi wielkie łączenie pozostałych serwerów. Niestety dotyczy to także polskiego przybytku. Otwarty zaledwie pół roku temu Belial wejdzie w skład starszego Feniksa. Macie więc wybór, zagrać na nowym międzynarodowym serwie albo pozostać u Polaków, ciesząc się jeszcze większym community. Niestety, mamy dla Was bardzo smutne informacje, a raczej informacje, które rozczarują wszystkich oczekujących New World. Amazon Game Studios zdecydowało się ponownie przesunąć otwarcie serwerów. Wszystko zostało ogłoszone w specjalnym raporcie, który omawia przyczyny przesunięcia daty wydania. Przypomnijmy, że pierwotnie mówiło się o wiośnie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Finalnie natomiast przyjdzie nam poczekać do lata tego roku ze względu na ciągle trwające prace. Amazon tłumaczy to oczywiście chęcią dopracowania gry. W końcu po zeszłorocznych testach pojawiło się sporo głosów niezadowolenia z aktualnego stanu. Jest zatem szansa, że te kilka dodatkowych miesięcy pozwoli dodać treść, wyeliminować bugi oraz dopracować optymalizację. Testy natomiast planowane są na trzydziestego marca, jeżeli chodzi o alfę z serwerami europejskimi, a zamknięta beta to dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pytanie, czy wytrzymacie tyle, aby uzyskać grę lepszą. Z jednej strony bowiem to spore nadszarpnięcie zaufania, ale z drugiej każde opóźnienie lepsze niż wpadka z Cyberpunka. No i to by było na tyle w tym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji. Mówił do Was Rejstus. Cześć!